Tuż przy wejściu na halę targową jest stoisko eizo, a z nami Paweł Waszniewski i opowie nam o tym, co się dzieje na tym stoisku.
Prezentujemy tutaj dwa nowe monitory, które dopiero za jakiś miesiąc wejdą do sprzedaży. Pierwszym z nich to jest C G dwadzieścia cztery dwadzieścia, monitor z tej najwyższej serii z wbudowanym kalibratorem, który tutaj jest umiejscowiony na samej górze w ramie monitora, i jego troszeczkę, nazwijmy to, młodszy brat C S dwadzieścia cztery dwadzieścia. Jest to ten monitorek bez kalibratora, przeznaczony głównie dla osób, które zaczynają swoją przygodę z fotografią. Oczywiście monitor kalibrowany z wszystkimi zaawansowanymi funkcjami, z układami równomierności wyrównującej jasność i kolorystykę na całym ekranie, z szesnastobitowym przetwarzaniem informacji, w związku z czym z wyciągnięciem tych głębokich czerni również.
No dobrze, dwa, dwa monitory. Pierwsza różnica to oczywiście ten kalibrator, czy jeszcze jakieś takie znaczące różnice, o których pewnie już mówiliśmy nie raz, ale warto przypomnieć, bo cały czas są nowi miłośnicy fotografii, którzy mogą tych niuansów jeszcze nie kojarzyć.
Monitor C G dwadzieścia cztery dwadzieścia jest wyposażony w nowy panel, to jest panel firmy Panasonic. Jest to pierwszy monitor eizo z tym panelem, naprawdę wspaniały panel. Bardzo cieszymy się, że japońskie firmy powróciły do, do, do produkcji paneli, bo jest to naprawdę coś, co jest ewenementem. Naprawdę wspaniałe kolory, wspaniałe odwzorowanie tych kolorów. Warto o tym monitorze pomyśleć.
Mhm. No to dobrze, jak warto pomyśleć, za miesiąc to jest troszkę czasu, żeby odłożyć pieniądze. Ile tych pieniędzy trzeba odłożyć?
Oj tam, oj tam. Chodzi o to, żeby było naprawdę wierne odwzorowanie kolorów, to jest najważniejsze. Zapraszamy na targi.
Ale nie rozdajecie ich za darmo.
<laughs> No jeszcze nie. Zapraszamy naprawdę na targi, zapraszamy na, na roadshow, zapraszamy na nasze e, prezentacje czynione z różnymi e, firmami m, produkującymi aparatami. No, chodzi o to, żeby Państwo sobie naprawdę dobrali taki monitor, jaki, jaki chcecie, jaki potrzebujecie.
Mhm. Czyli nie, cena jeszcze nie jest określona?
No nie jest do końca określona. No zacznijmy od C S-a poprzez jeszcze serię C X, która nadal jest na rynku, aż po serię C G. No chodzi o to, żeby wybrać właśnie ten najlepszy monitor dla Państwa i dlatego zachęcamy do, do udziału we wszystkich tego typu imprezach.
Mhm.
No, również tutaj oczywiście.
E, no dobrze. E, jakie jeszcze monitory E, mo- można zobaczyć, czy macie pełną gamę tutaj wszystkich monitorów?
Tak, mamy ze sobą e, wszystkie monitorki, mamy również monitory cztery K. E, Zgłoszony został do e, konkursu monitor C G dwieście czterdzieści osiem. To jest dwudziestoczterocalowy monitor o rozdzielczości cztery K. Możemy zaraz podejść do niego, zobaczyć.
Mhm, to chodźmy, opowiesz nam trochę o tym monitorze. Rozumiem, że to jest bardziej dla e, montażystów, bardziej pod y, wideo. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. E, czyli tutaj, tutaj mamy. O, dobrze. I co tutaj jest?
Jest to monitorek oj, e, z cztery K z bardzo e, malutką plamką. Wszystkie detale tutaj wyświetlane, włosy jest, są tak precyzyjne, że no, to jest niesamowita, niesamowita sprawa. To jest, to jest wielki jego plus, bo to jest właśnie dwudziestka czwórka z rozdzielczością trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt.
Mhm. Dobrze, tutaj jest taka ładna ściąga nad nim, czyli wbudowany kalibrator, rozdzielczość e, trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt, żeby Państwo nie myśleli, że ja taki mądry jestem, ja tu sobie oczywiście czytam, tak?
Ja też podglądałem. <laughs>
E, e, dobrze, i to jest tak jak mówiłem, bardziej do wideo.
Nie, to znaczy monitorem do wideo jest bardziej dedykowany C G trzysta osiemnaście. Jest to monitor e, też cztery K D C I, z tym, że to jest rozdzielczość cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć, w związku z czym no, to jest wyższa rozdzielczość, to jest zwielokrotniona rozdzielczość mm, projektorów kinowych.
Mhm.
To jest traktowany jako monitor referencyjny. To jest monitor, e, powiedzmy bardziej dedykowany właśnie do edycji foto e, i tutaj tak, tak go pozycjonujemy.
E, no dobrze, możecie Państwo przyjść na, na stoisko, jak tylko wejdziecie na halę targową, od razu na pewno zobaczycie eizo e, i e, na pewno Paweł pomoże dobrać właściwy monitor.
Tak jest, no jesteśmy tutaj dużą ekipą, silną, także zapraszamy Państwa. Mam nadzieję, że odpowiemy na wszystkie Państwa pytania.
A my teraz idziemy oglądać następne stoiska.